Siema trenerze, tutaj Mateusz Sternal. Gorąco Ci witam w tym materiale, który przygotowałem do Ciebie na kanał YouTube'owy, a więc jeżeli interesuje Cię, trenerze, rozwój swojego biznesu, informacje dotyczące marketingu, sprzedaży, pozyskiwania klientów, czy też również szeroko pojętego budowania biznesu trenera, to gorąco zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, ponieważ tutaj na tym kanale właśnie będę się dzielił tego rodzaju treściami. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie temat dotyczący rozwoju biznesu, a więc budowania biznesu na własnych zasadach, ponieważ to Ty, trenerze, ustalasz własne zasady gry, w którą grasz, czyli tworzenie Twojego biznesu. I przede wszystkim też w innym materiale dotyczącym budowania biznesu i pracy również też na własnych zasadach, też w kontekście mindsetu, mówiłem o trzech bardzo ważnych pytaniach, na które powinieneś znać odpowiedzi, a więc przede wszystkim w kontekście budowania uczciwego biznesu trenera powinieneś wiedzieć, co w ogóle chcesz osiągnąć, po co jesteś tym trenerem, co chcesz osiągnąć, co chcą osiągnąć w ogóle twoi odbiorcy, czyli jakie problemy twojego rynku chcesz ty rozwiązywać. Następnie jak możesz tym osobom pomóc, jak jesteś w stanie pomóc rozwiązać ich problem, problem twojego rynku i przede wszystkim też również dowieść efekty, dowozić wyniki. I gdy znasz te odpowiedzi, to będzie zdecydowanie tobie łatwiej, ponieważ pamiętaj, biznes trenera jest dla ciebie, a nie ty dla biznesu. I zakładam, że często, gęsto wynika to z tego, że pasja, chęć trenowania na siłowni przerodziła się u ciebie w pracę, że zacząłeś dzięki temu zarabiać, czy też również widziałeś w tym ogromny potencjał, dodatkowo też na przykład przygotowałeś się do zawodów, zrobiłeś zajebistą formę, pojechałeś na zawody, wygrałeś czy cokolwiek, wkręciłeś się w ten temat i też dlatego też zostałeś trenerem. Stąd też to ma sprawiać tobie flow, fun, ma tobie sprawiać przyjemność, to ma sprawiać tobie również też radość, a żeby to sprawiało tobie radość, to musi też również to być dopasowane do ciebie, do twojego życia, do lifestyle'u, jaki też również chcesz prowadzić, więc też kluczowe, aby właśnie na tym polu zadbać tutaj o fundamenty twojego biznesu, a więc przede wszystkim tymi fundamentami będzie twoja filozofia, zasady, reguły, wartości, jakimi ty się kierujesz w życiu, misja, po co to robisz i tak dalej. Przede wszystkim, aby to wszystko też również było spójne z tobą, a nie przeciwko, więc nie dopasowywanie się do wszystkich dookoła w kontekście twoich klientów, a więc dopasowywać właśnie podopiecznych do siebie, do tego, w jaki sposób chcesz również ty prowadzić biznes.
To wszystko będzie się też przede wszystkim sprowadzało do tego, jakie współpracę będziesz podejmował, jakie decyzje w kontekście rozwoju kariery, biznesu trenera, tak? Więc pytania, które dla Ciebie mogą być tutaj pomocne, to przede wszystkim też, trenerze, to Ty ustalasz, ile godzin chcesz pracować, kiedy chcesz pracować, kiedy chcesz poświęcić czas na przykład na rozwój, na marketing, na działania w kontekście pozyskiwania też nowych klientów, kiedy na przykład totalnie odpoczywasz, kiedy trenujesz, przygotowujesz się, na czym się skupiasz. To od Ciebie zależy, w jakich godzinach będziesz prowadził zajęcia. Czy chcesz prowadzić zajęcia tylko na przykład od 6 do godziny 10 rano i potem na przykład blok popołudniowy od 15 do 19, ponieważ każdy wieczór chcesz mieć wolny dla swoich najbliższych, dla partnerki, żony, dzieci i tak dalej. To od Ciebie zależy. Więc buduj ten biznes pod siebie i to od Ciebie zależy też również, ile będzie kosztowała z Tobą współpraca. Mówiłem o tym też również w materiale dotyczącym, co ma wspólnego właśnie Twój mental z Ferrari. Jeżeli nie oglądałeś tego nagrania, to zachęcam Cię do obejrzenia. Znajdziesz go na pewno tutaj na moim profilu. Dodatkowo też jakie w ogóle warunki współpracy są z Tobą, które muszą spełniać Twoi podopieczni, Twoi klienci. Czy w kontekście tutaj warunków współpracy, czy można przełożyć na przykład trening? Jeżeli tak, to jak to wszystko wygląda w praktyce, aby przede wszystkim Twój podopieczny miał jasność w kontekście Waszej współpracy, aby później nie dochodziło do jakichkolwiek niedomówień, niejasności, kwasów niepotrzebnych, które będą wpływały niekorzystnie na Waszą współpracę. Jakie na przykład są tutaj konsekwencje dla podopiecznego, kiedy, nie wiem, nie stawi się na umówionym terminie lub krótko przed go odwoła. Również tutaj na tym polu, trenerze, warto to komunikować na samym początku. Gdy rozpoczynasz współpracę z swoim podopiecznym. Jasno, słuchaj Tomek, wygląda to tak i tak, możesz 24 godziny przed napisać mi wiadomość, jeżeli będzie to 24 godziny przed, nie ma problemu, jeżeli krócej, trening przepada, to jest mój czas, ja w tym czasie na przykład mogłem prowadzić konsultacje, mogłem przeprowadzić trening z innym klientem. Także to jest jasność, ustalenie konkretnych zasad, które Twój podopieczny zapozna się z nim, a żeby to jemu przedstawić, najpierw ty musisz ustalić sam przed sobą i być wobec tego również konsekwentny. Jakie są warunki odnośnie tutaj płatności za współpracę? Czy płatność na przykład tylko przelewem, czy tylko gotówka, czy można na przykład przełożyć termin płatności, kiedy?
Wraz na przykład z upływem pakietu, tak, waszej współpracy, czy też również z wyprzedzeniem. Wszystko jasno, klarownie, kiedy, gdzie, na jakie konto, czy blikiem, czy można, wszystko musisz to ustalić. Żeby była jasność, żeby później nie było, że ktoś się spóźnia, że ktoś czegoś nie robi względem ciebie. Jeżeli to ustalisz na samym początku, będzie zdecydowanie łatwiej. Dodatkowo też, do kiedy na przykład, gdy masz współpracę online, do kiedy na przykład wymagasz raportu, jak ten raport ma wyglądać, gdy nie ma, kto bierze za co odpowiedzialność, w którym momencie. Jeżeli dajesz na przykład gwarancję efektów zapisaną na umowie, to jakie są warunki tej gwarancji, co ona obowiązuje, co musi spełniać twój podopieczny zapisane na umowie. Wszystko na papierze. Ty masz to spisane, zmaterializowane, jasność, zasady, ale najpierw te zasady właśnie musisz ustalić sam przed sobą. Właśnie o tym jest to nagranie. Abyś miał własne zasady gry, w którą ty grasz. Grasz właśnie w swój biznes, biznes trenera. I jeżeli będziesz miał to wszystko spisane, to zdecydowanie będziesz miał wiele korzyści w dalszej perspektywie współpracy, ponieważ od samego początku będziesz przygotowywał swojego podopiecznego do zasad, które obowiązują tutaj z tobą. I on przed rozpoczęciem współpracy w ogóle ma szansę, że z tego się wycofać, jeżeli nie będzie tutaj tego akceptował. Ma do tego prawo. Więc dodatkowo też, kiedy będziesz na przykład podejmował współpracę długoterminowe, bo problem, z którym zgłasza się do ciebie twój podopieczny, wymaga waszej długoterminowej współpracy, a nie krótkoterminowej, na przykład chce schudnąć, nie wiem, 20-30 kilo. To wiadomo, że to jest 6-12 miesięcy współpracy, wszystko zależne od złożoności problemu. Więc wyjaśnij to. W momencie, w którym, gdy podejmujesz tutaj współpracę długoterminową i masz umowę, to jest też zabezpieczenie dla ciebie, dla twojego podopiecznego, jako wzajemnie tutaj do czego się zobowiązujecie względem, aby unikać w dalszych etapach jakiejkolwiek roszczeniowości. Jeżeli on się zobowiązuje do współpracy 12-miesięcznej czy 6-miesięcznej, bum, podpisane. Ty masz wtedy stabilizację, że jeżeli uzgodniliście, ty przygotowujesz cały game plan działania, w który wkładasz to pracę, energię, żeby ułożyć całą programowanie treningowe, żywienia i tak dalej względem realizacji tego celu twojego podopiecznego. Dlatego ty wkładasz to pracę i energię. A gdy macie to jasno na papierze, jesteście ludźmi, zdecydowanie później to łatwiej. I dodatkowo, aby to wszystko w ogóle nabrało mocy prawnej, to przede wszystkim musisz mieć też również zarejestrowaną działalność gospodarczą.
Bo bez tego, gdy robisz treningi na czarno, no nie jest to spójne z tym i nie jest to zgodne z prawem. Z moich bynajmniej informacji żadnym doradcą prawnym tutaj nie jestem, ale z tego, co się orientuję, to tak to wynika. Więc też zrozum, że nie każdy będzie godził się na przykład na twoje warunki współpracy. I to jest normalne, ponieważ ty jako trener też nie jesteś w stanie pracować z każdym i nie chcesz pracować, a w szczególności jeżeli z kim tutaj nie będziesz miał tego vibe'u, tego flow w trakcie rozmowy i tak dalej. Tym bardziej na przykład jeżeli ktoś dla ciebie jest takim wampirem energetycznym. W końcu to ty z tą osobą będziesz pracował, miał pracować, spędzać czas. Czy chcesz pracować z osobą, która wyczerpuje cię energicznie? Śmiem twierdzić, że prawdopodobnie nie. Stąd też automatycznie, gdy ty na poziomie mentalnym jesteś gotowy, słuchaj, nie jestem tobie w stanie pomóc, najlepiej się rozstańmy, bo nie łapiemy wspólnego flow, nie jestem zainteresowany dalszą współpracą z tobą i tak dalej, współpraca ze mną nie jest dla ciebie, to przede wszystkim ty musisz być też również gotowy na poziomie mentalnym, aby to jasno zakomunikować trenerze. Ale też o to chodzi, bo ty masz budować biznes pod siebie, z osobami, z którymi chcesz współpracować, a nie z którymi musisz. I to jest to, co chciałbym też powiedzieć, to to, że doba ma 24 godziny, a więc ty masz ograniczone zasoby względem czasu, energii na liczbę jednostek treningów, jaką jesteś w stanie przeprowadzić, też również liczbę klientów podopiecznych, którą jesteś w stanie obsłużyć, jeżeli chodzi o online. Stąd też nie jesteś w stanie pracować z każdym i też nie chcesz pracować z każdym, ponieważ nie chcesz rozwiązywać wszystkich problemów. A więc to można też porównać do tego, że osoby przychodzą do ciebie po rozwiązanie problemu, bo szukają rozwiązania, mają problem jakiś w kontekście sylwetki, zdrowia, samopoczucia i tak dalej, różne powody. I one chcą, te osoby, usiąść do twojego stołu, przy którym ty rozdajesz karty i ustalasz zasady. A więc jeżeli ty już masz ustalone zasady, to gdy osoba chce usiąść do twojego stołu, to od razu jasno jej komunikujesz: halo, chcesz usiąść? Spoko, takie są moje zasady. Akceptujesz albo nie. Dlatego też twój stół ma ograniczoną liczbę miejsc. I to ty rozdajesz karty, ty jesteś tym krupierem ustalającym zasadę. Bo grasz w grę, w której to ty ustalasz swoje zasady. Więc albo osoba je akceptuje, albo też nie. I też nie musisz mieć tutaj kija w dupie i dopasowywać się do wszystkich, wpuszczać do tego swojego stołu każdego, jeżeli ustali, z kim grasz, a z kim nie grasz. Kto pasuje, a kto nie. Masz prawo do tego, skoro masz ograniczoną liczbę miejsc, czyli masz tutaj ograniczoną podaż. A gdy popyt rośnie, no to możesz sobie sam odpowiedzieć. Twoje reguły i zasady mogą tutaj grać.
Dlatego też, aby przyciągać odpowiednich graczy, musisz być pewnym siebie, spójny z tym, co mówisz, jak mówisz, co robisz i z twoją etyką też pracy. Dlatego dobierać odpowiednio do siebie swoich graczy także. Jeśli nie wiesz też, co ty chcesz sprzedawać, jakie problemy chcesz naprawdę rozwiązywać, komu chcesz sprzedawać, z kim chcesz pracować, jaka jest w ogóle twoja oferta, za jakie stawki, ile chcesz naprawdę zarabiać, a nie za ile przedstawia swoją ofertę. Jak ją przedstawić, jak ją komunikować, jak zakomunikować ten efekt transformacji, jaki rezultaty ona zapewnia. To prawdopodobnie też tutaj grono potencjalnych graczy nie będzie zainteresowane skorzystaniem z twojej oferty, ponieważ nie będziesz w tym pewny siebie. A to właśnie ty, trenerze, musisz być pewny siebie w sposobie komunikacji. Gdy ustalisz zasady, to tym bardziej zdecydowanie powinno być tobie łatwiej. Ale najpierw ustal je sam ze sobą, przed sobą, ponieważ elementem gry i tutaj reguł, które ty ustalasz, zasad, filozofię, wartości, misję, którymi się też kierujesz, musisz za to brać 100% odpowiedzialności, bo to ty jesteś odpowiedzialny też również za stan swojego konta. A zakładam, że prowadzisz swój biznes w kierunku też zwiększenia poziomu swojego przychodu, zwiększenia poziomu swojego statusu, zwiększenia władzy, zwiększenia również swojego lifestyle'u, takim, jakim chcesz się cieszyć. Także to ty powinieneś pracować na własnych zasadach, ustal je sam przed sobą i dopasowuj graczy z takimi, jakim ty chcesz grać. I to ty również w tym wszystkim ustalasz cenę tej gry, którą musi zapłacić twój potencjalny gracz, zanim dosiądzie do twojego stołu. I w tym wszystkim też przestań obwiniać czynniki zewnętrzne, świat, w którym żyjesz i tworzysz, ponieważ to ty bierzesz odpowiedzialność za decyzje, które podejmujesz, rzeczy, które mówisz. To, co robisz, co się dzieje w twoim życiu, w biznesie, to ty ustalasz własne zasady gry i do tego cię zachęcam. Też również w opisie tutaj tego nagrania znajduje się link do przykładowego draftu takiej umowy z twoim podopiecznym, który jak utworzysz swoją kopię, to również będziesz mógł ją edytować dla siebie. To jest tylko przykładowy przykład. Nie sugeruj się tymi wytycznymi, które tam są zapisane. To przygotowałem jako tutaj w podziękowaniu za czas poświęcony tutaj i mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie też przydatny, wartościowy. Jeżeli tak, zostaw ślad po sobie. To nic nie kosztuje, a może dużo wnieść, ponieważ w ten sposób, gdy zostawisz ślad po sobie, skomentujesz, napiszesz, algorytmy też również pokażą to nagranie innym osobom, które również mogą z tego coś wyciągnąć dla siebie. O to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli masz jakieś pytania, również zostaw je tutaj w komentarzu. Chciałbyś, abym poruszył jakiś konkretny temat? Również zostaw tutaj ślad w komentarzu, a na pewno się również do tego osobiście odniosę. Także dzięki za Twój poświęcony czas i wygrywania, trenerze.